Dzień dobry, witam Państwa. Zaczynamy podsumowanie od rynku walut, z tego względu, że tutaj najlepiej widać to, co się wydarzyło o godzinie 14:30, mianowicie pojawiły się dane z rynku pracy w Stanach Zjednoczonych. Były one znacznie lepsze od oczekiwań, gdyż oczekiwano 180 tysięcy miejsc pracy w sektorze pozarolniczym, a okazało się, że ich przybyło o 100 tysięcy więcej. To doprowadziło oczywiście do umocnienia dolara. Kurs euro do dolara przełamał bardzo ważne, krytyczne wsparcie w rejonie między 1,0820 a 1,0860. Otworzyła się droga na kwietniowy dołek do poziomu około 1,05, 1,0550. Kurs spadł do poziomu 1,07. Tutaj prawdopodobnie na tym psychologicznym wsparciu przez jakiś czas strona popytowa będzie próbowała bronić kursu euro do dolara, natomiast w dłuższej, kilkusesyjnej perspektywie praktycznie rzecz biorąc jest skazane to na niepowodzenie, gdyż powinniśmy zejść mniej więcej gdzieś tutaj w te rejony. Przechodzimy w takim razie teraz do sytuacji na wykresie dolara do złotego. Tutaj doszło do przekroczenia szczytu z poprzedniego tygodnia na poziomie 3,93. Zaatakowany został również tegoroczny szczyt na poziomie 3,97. Wygląda na to, że w krótkim terminie możemy dotrzeć do poziomu 4 zł. To może być już na początku przyszłego tygodnia. Psychologiczny opór na poziomie 4 zł być może będzie trudny do pokonania. Myślę, że jeśli chodzi o euro-dolara, to próby przełamywania na trwałe wsparcia w postaci tegorocznego dołka mogą się nie udać, w efekcie może być odbicie i tutaj w efekcie może być jakieś przesilenie i cofnięcie. Teraz przejdziemy do sytuacji na wykresie złota. Znacznie lepsze dla dolara dane doprowadziły do umocnienia dolara, a w związku z tym do przeceny złota. Przełamane zostało bardzo ważne wsparcie w rejonie około 1100 dolarów. Otworzyła się droga do spadków w rejon tegorocznego dołka, to jest poziom około 1077. Prawdopodobnie nie uda się pokonać tutaj tego bardzo ważnego wsparcia. Dojdzie do odbicia, odbicie już jest limitowane oporem na poziomie około 1100 i potem w dłuższej perspektywie prawdopodobnie rynek ponownie będzie schodzić na niższe poziomy. Na wykresie cen ropy doszło również do spadków. Spadki z tego szczytu na poziomie około 48 z hakiem są dosyć już mocne. Pojawiła się pięciofalowa struktura. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka. Odbicie może w każdej chwili nastąpić. Jeśli ono się pojawi, to odbicie powinno być tylko korekcyjne. W dłuższej perspektywie czeka nas kolejny ruch w dół i możemy testować tutaj ten ostatni dołek. To jest poziom około 42 dolary. No i przejdźmy na koniec do sytuacji na rynku akcji.
Wydaje się, że najczytelniej sytuacja wygląda na kontraktach na indeks DAX z tego względu, że tak, osłabienie euro, które dzisiaj żeśmy zaobserwowali, poprawia konkurencyjność eksporterów niemieckich i również tych innych europejskich z tych silnych krajów. W efekcie, na przykład jeśli chodzi o DAX-a, no to tutaj oczywiście niemieckie przedsiębiorstwa na tym korzystają. Doszło do wzrostu, przekroczyliśmy nieznacznie tutaj ten ostatni lokalny szczyt na poziomie około 11 tysięcy punktów. Widzimy, że dynamika wzrostów w ciągu ostatnich wielu sesji jest bardzo słaba. Poruszamy się w kanale, w lekko wzrostowym kanale i wydaje się, że jest tylko kwestią czasu, kiedy dojdzie do przesilenia i rynek rozpocznie korektę z wzrostów z wrześniowego dołka. Aby doszło do takiej korekty, <clears throat> potrzebne jest przełamanie tutaj tych lokalnych wsparć. Potem jest potrzebne przełamanie tutaj tego lokalnego dołka, to jest poziom około 10 730. Gdy to na 100, 10 730 nie, jednak trochę niżej tutaj jest ten dołek. Jeżeli to nastąpi, no to wtedy mamy otwartą drogę do spadków. Wsparciem na poziomie 10 300 w długiej perspektywie można liczyć na to, że do świąt Bożego Narodzenia rynek będzie rósł i <clears throat> pojawi się kolejna silna fala wzrostu. Rynek amerykański. Lepsze dane dla dolara doprowadziły do spadku, natomiast potem doszło do odbicia. Widzimy, że rynek próbuje odrabiać straty, ale wydaje się, że chyba jest już więcej argumentów po stronie podażowej, aby rozpoczęła się w końcu tutaj jakaś korekta wzrostów z wrześniowego dołka. Taka korekta mogłaby nas sprowadzić do wsparcia w rejonie około 2040 i w dłuższej perspektywie rynek prawdopodobnie ruszy ponownie w górę. Będziemy próbowali atakować tutaj te bardzo silne opory. Generalnie sytuacja dla popytu jest dosyć niebezpieczna, gdyż mamy tutaj bardzo silny opór. Myślenie w ten sposób, że czwarty kwartał to zawsze musi przynieść wzrosty, może być bardzo niebezpieczne. Skoro tutaj przez tyle miesięcy nie udawało się pokonać tutaj tego szczytu, to myślę, że tutaj dynamika tych wzrostów na rynku amerykańskim wcale nie musi być duża. No i oczywiście w zanadrzu mamy podwyżkę stóp procentowych. No i przejdziemy na koniec do polskiego rynku. Tutaj na polskim rynku pojawiła się tutaj z tego szczytu fala pierwsza, potem odbicie fala druga, następnie fala trzecia, tutaj odbicie fala czwarta, tutaj fala piąta. Więc mamy dużą pięciofalową strukturę. Rynek jest na dołkach z sierpnia i z września.
Wydaje się, że próba przełamania tych dołków może się nie udać, w efekcie potem można byłoby oczekiwać na jakieś trwalsze odbicie. No, nasz rynek jest bardzo słabiutki w porównaniu do rynków niemieckiego czy amerykańskiego. Dziękuję za uwagę. Życzę Państwu miłego weekendu i do usłyszenia.